Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Na wieczór Strejlie zapodała sobie taką oto rybkę. Ja nie chcę jeść, bo ja mam dużo polskiego jedzenia. Ja sobie mam rybki śledziowe, na przykład śledzie, które muszę wyjadać, a ona to sobie na dwa razy, trochę da psom. A na wieczór, jako Polak, katolik, paprykarz szczeciński, zresztą jestem szczecinianin, to może ja nawet live'a odpalę. Słuchajcie, deszcz napierdziela, a ludzie tam, żona z mężem w śmieciach grzebią i zbierają puszki. Mówię do Strejli, daj im te puszki wszystkie, co mamy za darmo. No bo zobaczcie, jak ci ludzie pracują. Przecież dla nas nie ma to znaczenia. A ona nawet się boi wyjść, ja mówię, to idź do nich. A ona mówi, ale pada. Ja mówię, zobacz, jak oni pracują. W śmieciach grzebią, tam tych puszek praktycznie nie ma u nas. Daj im to darmo, bo co nam zależy $2 w te, we w te, w te, tak? Zawołałem, aż się wystraszył, ale mówię, przyjdź, przyjdź do mnie, nie? No, muszą zbierać, kurde, deszcz pada. Daliśmy za darmo, nie? Słuchajcie, tu mam takie różne liście. Lubię, jak Khmerzy jedzą właśnie to w ich stylu jedzenia mi się podoba, choć nie zawsze tą kuchnię lubię, że dużo takiej surowej zieleninki. I ja też wam zawsze polecam jakiegoś pora sobie odpalić, tu kawałek szczypiorka, jakieś liście, jakaś marchewka i zaraz robię live'a. Ten live będzie, jak będzie zapisany, zobaczymy, jak tam wyjdzie. I paprykarz szczeciński. Witam dnia kolejnego. Idę śmieci wyrzucić, Australia sprząta. Australia zrobiła sobie takie oto lunch, czy tam późny lunch, ryba, ryż, jakiś sosik, muszle i zupa. Zobaczcie, to są, no nie wiem, dwudniowe obrusy i jest taka wilgoć, że się pojawia pleśń i trzeba zmienić i prać non stop. No. A pogoda deszczowa, tak? Pogoda deszczowa. Akurat teraz nie pada, ale jest tak ponuro i mokro. No nic, zaraz trzeba będzie nakarmić psy i dzień toczy się dalej. Australia w nowej stylówce i jeszcze coś tam będzie wiozła do krawcowej, ponieważ jak się kupuje S, M, L, zależnie od producenta są zawsze ciut różne. No to okej. Australia w nowej stylówce i jeszcze coś tam będzie wiozła do krawcowej, ponieważ jak się kupuje S, M, L, zależnie od producenta są zawsze ciut różne. No to okej. Australia wróciła i ma nową stylówkę. W ten sposób jeszcze ma tam jakiś inny kolor, a tamte dała rzeczy do krawca, a to są jakieś rzeczy, tu kupiła. Australia lubi się przebierać, więc jeszcze jedną stylówkę sobie tutaj ubrała do pokazania.
Dobra, Stroje wyprała te obrusy i je teraz rozwiesza tutaj, żeby nam tutaj wyschły. No szybko wyschną, w miarę jak są tak rozłożone, bo ogólnie jest pora deszczowa, wilgoć i tam w magazynie nie schnie albo zgnije podczas schnięcia, no bo tak się zdarza. Show me what did you buy. O, zapalarka.
I put pepper easy look.
Mhm, okej.
Small. They put oil.
Okej.
Easy clean.
I ściereczki.
For put toilet.
Mhm.
For clean my hair. Finish. <laughs> What I'm going to happy. I sit happy. <laughs> Yeah, la, la.
Australia je kolbę kukurydzy. Tutaj też jedzą kukurydzę. W kolbach. A ja zaraz robię lejfa i na lejfa będę miał śledziki, bo trzeba zjadać. Słuchajcie, na lejfa sobie zrobiłem śledziki, matiasy, cebulka, olej, ocet, pieprz i jeszcze tam jakieś pomidorki. Australia je śledzie i mówi, że jej smakują z chlebem i jeszcze sam z pomidorkiem. Także nasze śledzie im smakują. Dobra, my już poskładani. Australia jeszcze coś tam ogarnia. A ja zaraz podleję kwiaty te, co są pod dachem.
Wam link tutaj gdzieś wrzucę na czacie tego kanału. Trzeba Spinki Holland Kiwi dokładnie. Spinki Holland, no. Poukładaj jak tutaj zostanie. Czarny Nick, czy ty znasz Adama Machaja? Czy ty go znasz? Nie znasz go osobiście, ale uwierz mi, że z chęcią do Kambodży pewnie też byś sobie poleciał tylko zwiedzić. Ja lecę do Adama, zatrzymam się u niego 3 dni, jakiś planuś, może razem gdzieś pojedziemy zwiedzać Kambodżę.
A kto zgadnie, jaki to kanał przed chwilą leciał w tle, jak psy uprawiały sparring, bo coś tam leciało, oglądam sobie coś w tle i nagrywam. Słuchajcie, właśnie sobie skonfigurowałem coś takiego jak Tipply, czyli taka platforma do głosowych donate'ów na live, jak robię. Będę musiał podnieść jakąś poprzeczkę, bo też się liczę z tym, że mogą pójść jakieś tam wulgaryzmy w moją stronę, żeby to nie było za te przysłowiowe 3 złote. Później oczywiście w miarę z rozwoju sytuacji zobaczymy, może będziemy filtrować pewne słowa lub tam jest taki automatyczny filtr wulgaryzmów, no bo tego byśmy na pewno chcieli u nas uniknąć. No ale tak czy inaczej idzie nowe. Ostatnio ankiety na live'ie wprowadziłem, tego live'a nie ma, ponieważ ja większości live'ów nie zapisuję, ale będą też ankiety, no bo dzisiaj było tych ankiet dużo, tak próbnie sobie zacząłem, tak więc myślę, że formuła live'ów bardzo, bardzo się ożywi, będą cele, czyli cel za donaty i donaty będą głosowe, jeżeli dacie, to możecie napisać jakąś wiadomość, nie wiem, zaczniemy od 15-20 zł, żeby właśnie pominąć jakąś wszelką patologię, która za 3 zł będzie chciała tam nawrzucać mi, ale to też mówię, z czasem będę nad tym pracował, na pewno na początku będą jakieś jaja z tym związane, jak to zwykle, no bo grupa, jak to mówił Jarek na emigracji, polecam ten kanał, tych, którym w głowach nie na wszystkie świece palą, to też jest jakaś zawsze i tego się nie uszczerzemy, ale na pewno ożywimy tym nasze live'y. No i utniemy część zarobku wielkiej YouTube, ponieważ my płacimy 30% bodajże z tych donate'ów, które są na live'ie. No plus do tego podatek, to takie 50% z haczykiem zostaje w kieszeni, tu będzie więcej, no bo te firmy obsługujące te donate'y biorą mniej prowizji. Zobaczymy, jak to zadziała w praktyce. Mam nadzieję, że Wam się będzie podobało i ja więcej zarobię. No to wiadomo, to musi być sprzężenie zwrotne. Wam się musi podobać, a ja muszę mieć z tego korzyści. I to nie tylko finansowe, chociażby, że będą te live'y ciekawsze, czyli wzrost subskrypcji, oglądalności, nie wiem, lajków i zainteresowania kanałem. No i idźmy w tą stronę, panie Machaj, i Ku świetlanej przyszłości kanału, w udogodnieniach dla widzów włączyłem Tipply. Jeszcze będę nad tym dzisiaj pracował i następny live już będzie na tych głosowych donatach. Mam nadzieję, że Jarek na emigracji mi pomoże, jak nie będę umiał czegoś tam ustawić, bo myślę, że to trzeba będzie jeszcze jakoś zsynchronizować z moim kanałem YouTube'owym. No ale to na dniach wszystko zostanie rozwiązane. Pewnie nie jest to żadna sztuka tajemna. Po prostu jak pierwszy raz się robi, to coś tam trzeba przejść, kliknąć, jakiś link wkleić i będzie wszystko działało. A tymczasem ja Was pozdrawiam. Piękny to był odcinek, nie zapomnę go nigdy. Dajcie łapkę w górę, zostawcie komentarz i do następnego odcinka. Pozdrawiam, cześć!